Jesteśmy w Trójmieście, na planie z Mateuszem Kusznierewiczem. Kręcimy spot dla marki Curem. Mamy bardzo napięty harmonogram, dużo bardzo się dzieje, ale jest świetna ekipa, dlatego wszystko na pewno pójdzie super.
Punktem wyjścia do pracy nad kampanią wizerunkową dla marki Curem było hasło, które towarzyszy marce od momentu rebrandingu, czyli już od około trzech lat. Hasło brzmi Work, Play, Sleep, Curem. I to ono w taki naturalny sposób nadało rytm całej kampanii.
Na tym spocie bardzo fajnie właśnie pokazujemy różne aspekty w życiu Mateusza, zaczynając właśnie od work, czyli tej strefy biznesowej, przechodząc przez play, czyli jego pasję, hobby, jakim jest żeglarstwo, po zakończenie właśnie dnia, jakim jest regeneracja.
Jesteśmy na trzech lokacjach, jesteśmy na Bałtyku i to było duże wyzwanie, no bo musieliśmy nakręcić ujęcia z drona przy wietrze sięgającym siedmiu, ośmiu w skali Beauforta, a oprócz tego ujęcia z motorówki pływającej dookoła tej żaglówki. Także tych ujęć jest bardzo dużo do zrobienia, bardzo trudnych technicznie. Naprawdę fajne jest to, że Mateusz, który w tym wszystkim jest naszą gwiazdą, ale również przecież super sportowcem, wykazuje tutaj pełen profesjonalizm, ale jest też bardzo, bardzo fajnym facetem, bardzo nam pomaga, bardzo nas wspiera.
Powiem szczerze, jestem zachwycony, jak to wszystko funkcjonuje. Tempo jest niesamowite, a ja bardzo cenię swój czas i efektywność działania, więc to wszystko, co było do tej pory przygotowane przez cały zespół, wszystkich, jest realizowane co do minuty. Ja bardzo to doceniam, świetnie mi się współpracuje, w ogóle jest fajna atmosfera.
Świetnie się dogadujemy. Mateusz jest fenomenalnym człowiekiem, także wierzymy w to, że to połączenie będzie doskonale owocowało zarówno dla marki, jak i dla Mateusza.